To jesteśmy umówieni. Widzimy się o 17 na miejscu. Weź chłopaków. Cześć, na razie. Irek? Irek, kurczę, co ty robisz w Wyszkowie? Dałeś nogę? Kiedy cię wypuścili?
Niedawno wyszedłem.
To co się nie odzywałeś? Myśleliśmy, że jeszcze siedzisz. Chcieliśmy cię nawet odwiedzić.
No, to długo żeście się zbierali. Ponad pół roku.
Wiesz, no, czas szybko leci. Chcieliśmy przyjść wszyscy razem, no. Ale wiesz, jak to jest. Jeden to, drugi tamto.
Tak, tak, wiem. Wiesz co, stary, muszę lecieć.
A gdzie się tak śpieszysz? Chodź ze mną na metę, chłopaki się ucieszą. Słuchaj, a masz jakąś robotę?
A co?
No nic, ale wiesz, to jest taka jedna sprawa. Całkiem niezła kasa.
Ja już z tym skończyłem, to nie dla mnie.
W porządku, nie będę cię namawiał. Tak chciałem pogadać. A słuchaj, co ty taki jesteś spięty? Weź, rozluźnij się, stary. Idziesz ze mną? Chodź.